Znowu jestem tym cyjanowym. Jak jestem cyjanowy, to szybko padam. To nie jest dobry kolor dla froga. No! Co tu się dzieje? Kulka. Villain. Coś czuję, że któryś z nich jest. Kulka i... Pomarańczowy, biały, pomarańczowy, biały. Pomarańczowy, biały.
Dobra, niebieski wbiegał do wenta, ciemno-niebieski.
Ja jestem na Vitalsach, what? A to ciało ma 2 sekundy, pozdrawiam.
Ja to widziałem, jak wbiegłeś do wenta i zabiłeś tego killa. Szczególnie, że ja byłam jeszcze chwilę AFK na początku.
No, powiem tak,
Speed run, speed run, speed run, speed run.
To ja powiem tak, siedzę na Vitalsach. Jako jedyny zraszowałem od dołu, szedłem z lewej strony, siedzę na Vitalsach.
Ale chwilę, ja chcę się spytać, gdzie jest kill?
Kill nie wiem gdzie jest, ale wiem, że jest 2 sekundy.
Gdzie jest?
Jest insta-report praktycznie, 101, 102 jest.
Dobra, poczekaj chwilę, kulka, gdzie jest kill?
Przybieg się do laba.
A brązowy, gdzie ty jesteś teraz?
Wejście do laba, to sorry Kamilek, ale to się historia z Ventem się zgadza.
Ale
Ja jestem na temperaturce w labie.
Ale double kill to wiemy, że to jest kulka.
A jesteś drugim impo w tym momencie.
To na początku stał ten AFK, bo kilka osób AFK stało.
Ja
Pomarańczowa i biały.
Znaczy tak, Kamilek, jak jesteś król, to i tak będziesz chciał, bo będziemy już nadzieję wywalić.
Okej, no ale Sekundę miało ciało, także.
Ja zagłosowałem, ja wierzę kulce.
Ale jest jeszcze taka...
Na 9 osób też wierzę, ale jak padnie double kill później szybki, to wiemy, że kulka kłamała.
Tak, Wywalcie go teraz w tym momencie, jeśli będzie double kill, wyrzućcie mnie.
No i wtedy będziemy wiedzieli.
Tylko szybki double kill, bo może w jednej rundzie.
Ja jestem w stanie zaryzykować na 9 bez problemu.
Ja też na 9.
Tylko czekajcie, jeszcze jedną rzecz powiem. Jak byłam z brązowym na wykrzyknikach, on wybiegł, ja tam zostałam i nie jestem w stanie powiedzieć, że poszedł na prawo. Mógł na przykład
Ale ja widziałam wenta. Dobra, jak chcecie, to głosujcie, na 9 można ryzykować.
Ale... Ona... Czy jesteś drugą, że próbujesz na mnie zrzucić tutaj?
No i dwóch impo poleciało w nie.
Nie, no po prostu tak mówię. Jakby żaden z nich nie był.
Mogę na przykład wyjść teraz, żeby tasków nie kończyć, czy to będzie też taki metagaming?
No impostor nie ma tasków.
Wydaje mi się, że ona mogła mieć rację. Że mogła mieć rację, widziała to po prostu. Albo zrobiła 1000 IQ i po prostu oskarżyła tak z tyłka kogoś.
Co się spruł?
Była bardzo przekonująca i...
Czyli chyba był.
Trajkota.
Mi mignął.
Trajkota, gdzie Drakal? Ja bym z kimś pobiegał, bo tak nie ufam Drakalowi. Ja bym nawet z tą pomarańczową pobiegał. Bziu to tak biega, tam i z powrotem, tam i z powrotem. Bziu ma bardzo dziwny movement. Jakbym znalazł pomarańczową, to mogę sobie z nią pobiegać. Trajkota. Światło zgasło. Czy mnie Trajkota odpali? Czy mnie Trajkota nie odpali? Tu, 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 tu. Nie odpaliła mnie Trajkota. Wybiegnę dołem. Nie chcę tam iść do góry. Specimen room. Oj, tam będzie kill. Trajkota tam jest. Zobaczymy, czy Trajkota robi sobie te... No nie robi. Nie robi. Nie robi. Nie robi, nie robi. Stary kill. Okej.
Ciało dwa drzewko?
Ja widziałem, że nie żyje, jak na obchodach.
Nie. Czy ktoś był na Vitalsach teraz?
Teraz ja byłem na Vitalsach i to nie jest raczej self-report.
Czyli stary kill. Ja bym chciał się zapytać Trajkoty.
Tak, raczej stary.
Jaki był twój paw w tej rundzie?
Może pamięta. Dobra, to z opisa na początku rundy poszłam do komsów dać ten pstryczek na dół, poszłam zrobić wieżyczkę po lewej od komsów, poszłam do O2, zrobiłam butlę, na górę na kamery chciałam sprawdzić, czy ktoś gdzieś nie wybiega lub nie wbiega, poszłam naprawić światła, ty stamtąd wybiegałeś i ich nie naprawiłeś i ja naprawiłam, poszłam na dół do O2 chyba? Nie, poszłam dworem na dół do komsów znowu, dać to na górę i teraz jestem w O2, przeszłam.
Dobra, no to impostorem jest Trajkota. Dziękuję.
No,
Dlaczego?
Bo widziałem, jak wbiegasz do storage'a, zamknęły się drzwi i w ogóle pominęłaś to w tej rundzie.
No bo zapomniałam o takim sekundowym szczególe, gdzie
Znaczy mogła tego zapomnieć.
No ale jak ktoś wbiega do
sprawdzałam, czy nie ma tam fraga.
Znaczy,
storage'a napełnić paliwko, no to idzie potem sobie górne paliwko napełnić.
Frog, gdzie jest ciało?
Ciało jest
Ale
no to jest ciało.
przy stole tam, gdzie się spełnimy.
czekaj, czekaj.
No to pewnie Villain był AFK.
Aha.
Ja jak tam właśnie zbiegałem od tego storage'a na dół, to widziałem przez szybę.
Ale chwileczkę, chwileczkę, chwileczkę. Bziu, ty byłeś na Witalsach, ile ma ciało?
No to nie jest self-report, tyle wiem, bo na Vitalsy wszedłem teraz dopiero, bo stałem na admin.
Ale czekajcie, czekajcie. Story. Kiedy mnie widziałeś jak przez tą szybkę?
Ja mówię, że ciało widziałem przez szybkę.
Dobrze, ale na Vitalsach.
A, i żeby to zgłosić, zajęło ci to 20 sekund, gdy zdążyłam już obejść praktycznie całe O2 i tam się z kimś spotkać. No to nieźle.
Nie, zbiegałem, widziałem, jak wbiegałaś do storage'a, zamknęły się drzwi. Wcześniej chyba Drakala widziałem, jak Drakal był na kamerach.
Jak wybiegłam.
Drakal wbiegł na kamery, ja pobiegłem w prawo, widziałem, że wbiegasz do storage'a, drzwi się zamknęły i potem jak zbiegałem na dół, to przez szybę widziałem ciało. Przy stole.
To chwileczkę, Frog, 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 to mi się nie zgadza, żeby była to kotka, bo ja się z nią teraz mijałem w O2. Czyli ciężko by to było, ona z góry wchodziła.
No to, no dobrze, to skoro, no to tym bardziej, skoro ty się, poczekaj, poczekaj, skoro ty się z nią widziałeś w O2, to w jaki sposób ona się ze storage'a tam znalazła?
Jeśli widziałeś mnie przez szybkę, tam powinno być dawno ciało.
Ona od góry zbiegała. Od elektryka.
Nie, do storage'a poszłam, jak wyszłam na
Jak z góry?
Czyli że przez elektryka przebiegła.
sekundę z
Jak z góry? Z góry ja biegłem.
Ale to wiesz, o co chodzi. Okej, mogła wejść do storage'a, wyjść ze storage'a, ale powiedziałaby, tak, że była tam w środku.
Mogła zapowiedzieć.
Ja, była sekunda z całych 2 minut gry.
Czekajcie. Coś mi się tu nie zgadza, Sizo, bo ja biegłem od góry od
No bardzo dziwne, bo ja też właśnie, bo ja na O2,
Gdzie Wentu?
Do 2.
ja z trajkotką się widziałem na O2, ona wybiegła, jak światło zgasło, ona pobiegła na górę, ja wybiegłem dołem, bo mówię, no skoro ona biegnie, no to odpali.
Skąd jest went ze storage'a?
Bardzo długo się nie odpalały te światła, więc dopiero wtedy pobiegłem do góry.
Jeden impostor. Dobrze, Frog, ty wybiegłeś ze zgaszonych świateł.
I trust you.
Znaczy ja to jest dla mnie po prostu dziwny.
I o tym pomyśl. Dobrze, głosujcie w następnej rundzie na Froga i następna runda.
Ja zeskipowałem akurat, ale dla mnie to po prostu dziwny movement, no chciałem to wyjaśnić.
Ale to jest Frog.
No i teraz będzie na mnie. Widziałem, jak wbiega do tego storage'a. Widziałem, jak wbiega do storage'a. Dlaczego tego nie powiedziała? Jakby powiedziała, że wbiega do storage'a, to bym powiedział, ok, zgadza się. I w ogóle nie byłoby tematu. A z tego powodu zacząłem drążyć dalej i ona nagle na O2 się znalazła. No, dziwne. Więc wydaje mi się, że w takim razie to musi być ktoś z... To był na Specimen Roomie. To był w adminie. Ktoś, kto był w ofisie. Ktoś, kto był w ofisie, to mógł zrobić. Światło zgasło. Ja już mam... Nie, no jeszcze muszę upload zrobić. Ale mamy na 100% jednego impostora. Wiem, że kulka nie jest impostorem, więc to też jest ważna już informacja. Bo kulka nam wydała impostora, więc... Electrical Office.
Czy ciało jest w labie gdzieś?
Nie, nie, Frog, skąd ty przybiegłeś?
Ja z dekontaminacji miałem tam download do zrobienia i muszę jeszcze upload zrobić i kończę taski.
Różowy, gdzie jesteś?
Ja teraz naprawiałem światło przez O2 i teraz jestem mniej więcej na wejściu do komsów.
Kulka?
No ja kulkę, jak wychodziłem z
Cicho, chwilę, kulka.
Biegam do specimena.
Skąd?
W stronie dekontaminacji.
Ja jak
Mijałeś
Ile na Venti?
wybiegałem z dekontaminacji i wtedy kulka wbiegała na dół. Ona pewnie chciała zobaczyć, czy tam nie odpaliłem kogoś.
Czyli wy we dwójkę się mijaliście, tak, kulka?
Tak, mijaliśmy się.
Tak.
No to jest Bziu.
No,
I on pasuje też do poprzedniego killa.
A kto padł teraz?
Brązowy jest od lewej strony od ofisa.
No to ja zostawiałam Bziu z Drakalem na tym, na O2.
No, nie wiem, był ktoś na Vitalsach?
No to vote. No to vote.
Bo ja naprawiałem światło. No,
Tak, ciało ma z jakieś 10 sekund, może coś takiego.
Ja byłam.
no to ja wtedy naprawiałem światło, więc no nieźle.
Ja zostawiałam Bziu z Drakalem.
Dobra, GG.
Ty, Sizo, wiesz co?
GG.
Sizo, ja widziałem, że Bziu już mnie goni,
Nie dało się tej gierki wygrać, jak mi impostora
Trajkota,
biegłem za tobą.
wywalił.
ja cię wtedy nie podejrzewałem tak całkiem, tylko był dziwny twój movement po prostu, wiesz?
No. Ale mówiłeś to tak, jakbym zabiła.
Ja zeskipowałem, bo ja to zeskipowałem.
No tak powiedziałeś, że... Ale powiedziałeś tak, jakby to ona zabiła.
Znaczy
Wiecie co?
Dobra, dzięki za gierkę.
mnie się po prostu nie zgadzał do końca
Na razie.
Dobra.
timingowo i tyle, no.
Jeden.
W sensie, wiesz, takie wejście na ułamek sekundy.
Na razie.